Wszystkim jedziemy windą Vento z drzwiami od zremba na ulicy, znaczy Aleja Tysiąclecia, klatka szósta.
O!
No, zasypane drzwi ma.
Ale to nie jest Vento, jak dla mnie to jest typowy zręb, tylko ma panel inny.
No.
Mhm.
No. Żółta kabina jeszcze, ale też porysowana tak samo jak w klatce czwartej.
I też taka wolna.
No, niestety.
Może tylko drzwi zostawili ze zręba.
Śmierdzi to czymś.
Trochę.
Bo to stary blok, ojeju. Ale cichy.
No.
Termin następnego badania w październiku.
O, to za kilka dni.
No. Ale nie wiadomo, którego października będzie.
No, ogólnie październik.
No. Dzięki za oglądanie.
Piętro dziesiąte.
Ten już nie ma takiego głośnego wentylatora.